Dobra, niech żyje królowa! Tak, trzecia misja. Zdaje się, że ostatnia nawet. Gryfie Klify. Aby wygrać, musisz zlokalizować i zatknąć flagę na wszystkich 7 gryfich wieżach. I premia początkowa. Złoty łuk. Złoty łuk pozwoli twoim jednostkom na strzelanie przez przeszkody z maksymalną skutecznością. Ha, ciekawe. Tarcza lwiej odwagi. Tarcza lwiej odwagi zwiększa wszystkie podstawowe umiejętności bohatera o 4 punkty. Wow, to jest niezłe. Lub bezdenna sakwa złota. Tak zwiększa twój dochód o 1000 złotych monet dziennie. A, chyba podstawowa umiejętność o 4 jest najlepszym wyborem.
Każdego roku gryfy z całego świata migrują na gryfie klify. Armia króla Griffinhearta jako pierwsza ujarzmiła gryfy i wytrenowała je do udziału w bitwach. Dowodząc tymi wielkimi bestiami, król Griffinheart połączył rozrzucone kolonie ludzkie i stworzył królestwo Erathii. Król wiedział, że gryfy są kluczem do wygrania każdej bitwy. Gryfy są nam niezbędne, aby zabezpieczyć okolice Stidwick.
Ja tam głosuję, że niezbędne do rozwalenia wrogów są nam anioły, ale gryfy też mogą być. Rejon gryfich klifów, pastwiska, z których pochodzi prawie cała populacja erafiańskich gryfów, jest obecnie pod kontrolą połączonych sił Nigon i Krigan. Całe pokolenia temu gryfy były kluczem do zbudowania Erathii, a dzisiaj są kluczem do jej odzyskania. Działalność Nigon i Krigan w tym rejonie jest znacząca, ale musimy uwolnić gryfy, które są obecnie zmuszane do służenia wrogowi. Otrzymaliśmy raporty, że stolica, Stidwick, jest oblężona. Jeśli upadnie, będziemy potrzebować pomocy gryfów jak nigdy. Szukaj wież gryfów na północy. Musimy zdobyć je wszystkie, zanim podążymy w kierunku Stidwick. Powodzenia! Okej, mamy 3 bohaterów i 3 miasta. Jak się fajnie składa. Dobra. Namiot klucznika. Kamień wiedzy. Jest. <laughs> Czyli mamy... O to wygląda dziwnie. O, Bretonia, spoko. Kilder. Castellatus. Więc to jest tak naprawdę zamek. Tyle, że nie ma po prostu fortu, dlatego wygląda inaczej. <laughs> Więc pierwsza rzecz, którą zrobimy, to będzie wybudowanie chyba fortu. No tak, musimy. Albo zainwestować w hajs od razu. Chyba w ekonomię zainwestujemy. Tak. Tutaj Dom Rady Miasta.
Dobra, to jest pierwsza tura. Więc kto u nas dostał ten artefakt? <laughs> Krystian. Dobrze. Jakie statystyki, to po 14 tutaj. Reszta? Bieda. Cóż. Krystian tak naprawdę powinien być pierwszy. Niestety nie da się przerzucić go. No, ale też żaden problem. Obozowisko. 600. I? Mieszkaniec tego namiotu wygląda na zadowolonego z twojej wizyty. Ach, w końcu ktoś godzien, mówi. Niezwłocznie wyślę posłańca do strażnika granicy z rozkazami przepuszczenia cię. Okej. Z tego co pamiętam, są takie po prostu bramy, przez które można przechodzić tylko gdy mamy właśnie pozwolenie. Albo klucz. Dobra. Uuu, oni chcą walczyć. Fuck. Ja nie jestem przygotowany, chyba. A może i jestem? Lodowy pocisk. No, walimy jeden i ginie. 5 prędkości. My nawet bronimy się. Bo ja dwóch rozwalę jeszcze zanim oni dojdą do mnie. Samą magią. Prawie samą magią. Ale 8 punktów uszkodzeń? Żartujecie sobie? Ten. <laughs> To nawet trzech rozwalimy. To zostawiam tego. O. Lodowy pocisk. <laughs> Idź sobie, idź. Dobra. Uuu, 6 many. Magiczna strzała za 4. O, mogłem w ogóle magicznymi strzałami ich zabijać. Świetnie, ale już magogów nie atakuję. Tym bardziej, że jest horda. Dobra. Uczony, obozowisko.
Tak, wyjechawszy z przecinki dostrzegasz odpoczywającego po trudach podróży uczonego. Zadowolony z twojego towarzystwa uczony chętnie przekazuje ci część swojej wiedzy. Jest! Exp! I stajnie! Proszę cię. Halabardierzy, to sporo. Trzeba najpierw powykupować różne rzeczy. Różnych gości. 14 to malutko. Ale cóż. Nie mamy tutaj zbyt dużo wyboru. To w takim razie wbiję Krystiana tutaj, żeby mi nie przeszkadzało to, że zaraz będzie o, ktoś jeszcze ma tutaj ruch, a ty już chcesz kończyć tą turę. Okej, tutaj odwiedzę tego klucznika. Tak, zielone i niebieskie odwiedzone. I czar. No czemu nie? Tak, przyspieszenie, które już mamy. Kasa! Nic się nie dzieje. 1000? Sporo pikinierów, chata jasnowidza. Czemu nie? Tutaj kasa. Okej, mało możemy pozbierać, niestety. Wieża łucznicza. Ratusz. Och, sporo rzeczy potrzebne. Pchlitarg, kuźnia, gildia magów. Ale ja jestem za tym, żeby ekonomię podreperować jak najszybciej. Tym razem. Tym razem zaczniemy właśnie od tego, żeby jak najwięcej kasy zarabiać. Potem będziemy kolejne budynki do jednostek kupować. To co potrzebujesz? Pchlitarg, kuźnia, gildia magów. Pchlitarg, kuźnia, gildia magów. Najpierw się przyda gildia magów. Może coś nowego się nauczysz? Nie, niestety. Dobra, ale ty wyskoczysz stąd też, żeby pozwiedzać okolice. No, zdaje się, że właśnie jesteśmy piekielnymi nieogarami tutaj strzeżeni praktycznie. Jeszcze pamiętam, że tą misję ja przeszedłem kiedyś. Przeszedłem czy grałem? Nie pamiętam. Więc prawdopodobne jest nawet, że przeszedłem kiedyś pierwszą kampanię, chociaż o tym nie bardzo pamiętam. Dobra, ratusz. To samo, kuźnia, gildia magów, pchlitarg.
Tak. Czego nam teraz brakuje? W zasadzie wszystkiego. Znaczy wszystkiego mamy po trochu. Więc bólu nie ma. Dawno temu potężni madzy posiadali moc tworzenia artefaktów, lecz czas zatarł ich tajemnicę i dzisiaj już nikt tego nie potrafi. Chciałbym odtworzyć starożytną wiedzę, ale potrzebuję do tego jednego z artefaktów. Jeżeli przyniesiesz mi statuetkę szczęścia, sowicie cię wynagrodzę. Czy zgodzisz się wypełnić dla mnie tę misję? O, okej. Statuetka szczęścia, tak? Dobra, jakoś to będzie oznaczone. Tymczasem ja sobie odwiedzę stajnię. I polecę już w tą stronę. Ty bierzesz hajs i lecisz do stajni. A ty, Krystianie. Świątynia. Może save? Dobra. Tutaj mamy konserwatorium gryfów. Konserwują. Zaatakować strażników? Nie. Nie tym razem. Dobra. Pchlitarg. To jest dosyć mały wydatek. 5 drewna. Ojojoj. Już mi brakuje. No dobra, ale w następnej turze będziemy mieli drewno. Moment. Jeszcze tutaj kuźnia. Nie stać nas. Wszystko tutaj drewno wymaga. Drewna. I niestety tak jest właśnie z zamkiem. W zamku prawie wszystko wymaga drewna i kamieni. Dobra, tura. Jest drewno. <laughs> Źródło młodości. Tak, dodatkowe co? Nic. Fontanna fortuny. Młyn. Siarka. Dobra. Klejnociki będą. To mi się podoba. Idę już tu gdzieś niżej. Ty w zasadzie może pójdziesz w tą stronę? O, tu. Zobaczyć, czy na pewno tutaj jest. Tak.
Dobra, pchlitarg. Teraz kuźnia. I to samo tutaj. Brak drewna. Magazyn zasobów. Jeden sąg drewna i kamieni. To jest dobry pomysł. I level. <laughs> Tura. Oho, ho. 10 klejnotów. Bierz sobie. Magia ziemi lub pomoc. Magia ziemi. Przyda się. Bardzo się przyda. Ty masz dyplomację, prawda, Lordzie Harcie? Tak. Jest szansa, że weźmiemy tych typów. To zapiszemy wtedy, gdy będziemy próbować. To ilu jest? Sporo. Sporo to nie wiem ile. Ale chyba będzie trzeba spróbować. Dobra, co my tu mamy? A czego nie mamy? Kuźnia. Tak, jedno naraz niestety. Ratusz. Haha. I tutaj jeszcze kolejny ratusz. A, zbudowane. Dopiero coś... Nie, nie mamy kuźni. No cóż, nic poza tym tutaj nie kupimy. To może spróbuję tego zabić. O. Super! No. Siareczka. Memory 5. W czasach mojej młodości sam załatwiałem takie sprawy, ale teraz potrzebuję pomocy. A, znowu kolejny. Sowicie cię wynagrodzę, jak dasz mi statuetkę Poznania. Ja mam przy sobie statuetkę Warszawy, ale Poznania mogę też skombinować. Spróbujemy to, ale też zapiszemy. Okej. Co tu ja mogę zrobić? Pocisnąć lodowym pociskiem? Magiczna strzała powinna wystarczyć na jednego. O. <laughs> Będziemy się bawić w ganianego. <laughs> Ta. Możesz sobie pstrykać. Dobra, w takim razie nieźle będzie, naprawdę nieźle. Cap, zabij. Dzięki. Okej, ty masz jeszcze trochę ruchu. Halabardierów przydałoby się pozyskać, dlatego ty odwiedzisz sobie za 10 klejnotów to. Tu są klejnoty. Kryształy. Kryształy. Klejnoty. Whatever. Gdzieś tutaj... O, tutaj są klejnoty. Sporo halabardierów. Cóż, coś się wykombinuje. Tymczasem spróbuję... Tak. Huh. Nie to, co chciałbym, żeby wyszło, ale no cóż. Nie będziemy narzekali. Co tu fajnego mogę im zrobić? Pole minowe? <laughs> No, pole minowe by było całkiem niezłe. Teleport, animator, osłabienie... Nie. Pole minowe nie podziała na nikogo? No, żartujesz sobie chyba. Moment. Nie ma to nic oznaczonego. No cóż, w takim razie robimy po prostu magiczna strzała. <laughs> Chodźcie, chodźcie. Jak się skupiają. To w takim razie... Okej. W takim razie ja sobie przejdę tu. Skoro oni tak chętnie się skupiają po tej stronie. Chodźcie, chodźcie. Uuu, czyżby zaatakował? Nie, nie starczy mu. A jednak. Huh. Tylko proszę nie, już nie brać morale. Dobra, klepniemy tego.
Cyk. Kolejny. O! Nie dojdzie. O, doszedł. Jeden pikinier mi zginął. Oho! Yes! Oho! Exp, exp. Co prawda sporo expa jest potrzebne teraz, żeby do następnego poziomu dojść. No, jeszcze na razie okej. Kasa. Sporo kuszników też będziemy musieli zlikwidować. Ale zrobimy oczywiście... Nie, nie zrobimy save'a. Może by było lepiej zrobić save'a? Dobra, oni mają kiepskie obrażenia z odległości. Ale wystarczające, żeby mi zabić te słabiaki. I idę do nich. W zasadzie tym nie ma sensu iść. Ta. No tak się zbliża. Powinienem już jednego móc zaatakować. Fuck. Zapomniałem, żeby od razu przy ruszaniu się gryfami użyć czaru. Cholera. Dobra, sensownie jest teraz napierać. Ups. Cholera. Haha. Co, autosave'a będziemy loadowali? Oby nie.